Jeżeli ty codziennie do końca wakacji chciałbyś otrzymywać nagrodę w postaci V-dolców na swoje konto, to zostaw tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmie porozmawiamy sobie na temat darmowych nagród, na temat nowej aktualizacji, przy okazji na temat powrotu Travisa Scotta, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. A jeżeli wy nie chcecie przegapić kolejnych filmów, to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. No i oczywiście, jeżeli będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodem, czyli oczywiście hexokod, i bardzo dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku przechodzimy do darmowych nagród i mamy tutaj zadania migawki, w których możemy zdobyć między innymi emoji, no i przy okazji graffiti. Może nie są to jakieś takie no specjalnie spoko nagrody, ale tak czy siak wydaje mi się, że warto sobie je odebrać, no bo w końcu Fortnite daje to każdemu za darmo, jeżeli chodzi o właśnie te zadania. Tak samo jak i również dają oni za darmo każdemu plecak. Mowa tutaj o pieczęciu wojny i generalnie, żeby odblokować ten plecak, to jest to dosłownie chyba najłatwiejsza rzecz, jaka istnieje. Musicie wejść sobie w wasz sklep właśnie Epica, następnie tam wpisać po prostu Elder Scrolls i macie grę Elder Scrolls Online za 0 zł, no i oczywiście ją kupujecie. No jest ona za 0 zł, więc no kupujecie ją tak naprawdę za darmo. No i gdy już to zrobicie, no to wchodzicie do Fortnite'a i dostajecie właśnie ten oto po prostu plecak na wasze konto totalnie za darmo. No i cała oferta będzie do 27, no bo później Elder Scrolls Online będzie za pieniądze i już no nie będzie kosztowało 0 zł, tylko 70. Także to, póki jeszcze możecie to zrobić, to naprawdę każdemu polecam. A my przechodzimy sobie dalej, bo dalej mamy nową aktualizację, a najdokładniej 25.20, która no nie jest ostatnią aktualizacją tego sezonu, ale jedną z ostatnich. No i najprawdopodobniej aktualizacja ta pojawi się już dnia jutrzejszego, ponieważ Fortnite zazwyczaj daje te update'y w właśnie wtorki, no a dzisiaj, jak widzicie o ten film, to jest oczywiście poniedziałek. Jutro mamy wtorek, więc raczej jutro ten update się pojawi. No i czego możemy się po takowej aktualizacji spodziewać? Na samym początku mamy lever pistol, czyli oczywiście pistolet dźwigniowy, który no widzieliśmy w zwiastunie, lecz ten no póki co nadal się w grze nie pojawił. Następnie mamy powrót kinetycznego bumeranga i no tak, ten został generalnie wywalony z gry, bo były z nim błędy, ale jest naprawdę bardzo duża szansa, że w nowym update'cie ten wreszcie powróci. Mamy oczywiście nowe perki, czyli no raczej też coś, co otrzymujemy co aktualizację. Mamy też coś takiego jak Level Up Pack, czyli po prostu pakiet z levelowaniem i zazwyczaj w praktycznie każdym sezonie no otrzymujemy no tak mniej więcej na środek bądź też pod koniec sezonu właśnie pakiet, gdzie możemy sobie wdobić parę dodatkowych poziomów. Mamy przy okazji nową ekipakę, następnie nowe zadania tygodnia, nowe zadania właśnie migawki, no i przy okazji nowe skiny, także jest tego naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. I moi drodzy, Epic Games wreszcie wróciło z wakacji, co już wam w sumie też nawet niedawno mówiłem. No i w tej aktualizacji może się pojawić jeszcze więcej rzeczy. Na przykład może być związane coś z eventem na żywo, ponieważ no póki co nadal nie wiemy, czy takowy będzie w tym sezonie. Pomimo tego, że no jest naprawdę bardzo wiele zadań fabularnych, to no nie mamy pojęcia, ale no fajnie by było, jakby wreszcie po tych trzech sezonach coś się pojawiło, jeżeli chodzi właśnie o event. No i może się też pojawić masa innych ciekawych rzeczy, więc według mnie naprawdę warto na to czekać. No i tak samo, moi drodzy, taki bardzo ciekawy fakt, że właśnie Travis Scott oryginalnie miał mieć trzy właśnie warianty, trzy style, no i finalnie no to ten jeden z tych styli, który teraz widzicie na ekranie, nigdy nie został dodany. Także naprawdę bardzo ciekawie. No i jak już jesteśmy przy temacie Travisa Scotta, to teraz właśnie sobie przejdźmy do jego tematu, ponieważ ten jest bardzo ciekawy. Jak wiadomo, no to Travis Scott po raz pierwszy pojawił się w okazji kolaboracji, gdzie mieliśmy cały koncert Travisa, no i oczywiście był on w sklepie. Każdy mógł sobie go zakupić, no i później już ten nigdy po prostu nie powrócił. No i wiemy, że miał on właśnie powrócić, ale no przez pewne kontrowersje, które wydarzyły się na jego koncercie, po prostu Epic Games stwierdziło, że go nie doda. Także no wiadomo, Epic Games nie lubi za dużo kontrowersji, a na jego koncercie było takowych wręcz za dużo. No i moi drodzy, no Travis Scott, no jak już wiadomo, tak został praktycznie wykluczony z każdej listy. No Epic praktycznie go już nie uznawało, gracze myśleli, że już to dosłownie koniec. Lecz, no właśnie na kanale Fortnite'a, bądź też po prostu Unreal Engine'a był właśnie gdzieś stream, no i tam po prostu został sfejkowany taki screen, gdzie jeden z właśnie no, dyrektorów, bądź też pracowników Epica pisze, że te właśnie Travis został już no, zbanowany na zawsze, nigdy nie powróci i że to koniec. Jak się, moi drodzy, okazało, to ten screen okazał się po prostu nieprawdziwy. I zapewne zapytacie się dlaczego. I Epic Games napisało właśnie na swoim Twitterze z oryginalnego konta, że właśnie cały ten screen jest po prostu podrobiony i że ci nie zdradzają właśnie planów na przyszły sklep. Także no może to oznaczać tylko i wyłącznie tyle, że to jeszcze właśnie nie jest oficjalne pożegnanie z Travisem. I teraz przechodzimy sobie do najważniejszego i kluczowego elementu tego wszystkiego, ponieważ, moi drodzy, już 28 właśnie lipca, czyli no dosłownie już za jakieś 4 dni będzie miała, że tak powiem, premierę nowa płyta, a bardziej no to w sumie nowy album właśnie Travisa, czyli Utopia. I moi drodzy, jest bardzo duża szansa, że właśnie wraz z wyjściem takowego albumu Utopia w Fortnite otrzymamy powrót skina Travisa. Czy jest to potwierdzone? No niestety, ale nie. Lecz wydaje mi się, że jest to jeden z niewielu momentów, gdzie wreszcie właśnie Travis Scott może normalnie do gry powrócić, Ponieważ tak to w sumie nie było jakiejś takiej większej okazji czy czegoś takiego, a tutaj mamy naprawdę bardzo ogromny album i bardzo dużo fanów Travisa i tak dalej na to czeka, także miejmy nadzieję, że z tej okazji wreszcie ujrzymy tego skina, który powróci po prostu do sklepu, no bo tak czy siak nawet parę razy był on, że tak powiem, aktualizowany, jeżeli chodzi o na przykład te, że tak powiem, no po prostu o wygląd w sklepie. Pod te właśnie nowe menu był on aktualizowany, więc jest bardzo duża szansa, że wreszcie to się wydarzy. No i wydaje mi się, że też właśnie takim kluczowym elementem tego, czy to powróci, będzie aktualizacja 25.20, która będzie właśnie, jak już mówiłem, jutro, czyli 25, więc jeżeli rzeczywiście Travis miałby powrócić, no to wtedy dowiedzielibyśmy się tego po tym update'cie, no bo 3 dni po tej aktualizacji właśnie będzie już premiera tego albumu. Także możecie dać znać w komentarzu, co wy sądzicie na temat powrotu Travisa i czy chcielibyście, żeby wraz z premierą jego nowego albumu Utopia ten powrócił również do sklepu z przedmiotami. Według mnie byłoby to naprawdę bardzo fajne, bardzo dużo graczy czeka również na jego skina, także wydaje mi się, że wręcz byłby to idealny moment, żeby to zrobić. Także moi drodzy, teraz wszystko leży w rękach Epika i możliwe, że też Travisa, no bo pewnie Travis, no też pewnie by chciał, żeby była taka promocja właśnie troszeczkę tego albumu poprzez Fortnite'a, także zobaczymy. No i co, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Chwilowo pozostało nam tylko i wyłącznie czekać. No i nie zapomnijcie oczywiście o kodziku hexokod w sklepie z przedmiotami, bardzo będzie mi miło, jak będziecie mieli ten kodzik wpisany. No i oczywiście jutro pojawi się materiał związany z tą aktualizacją, także bez żadnego problemu. No i co, my widzimy się oczywiście w następnych materiałach. Subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nadchodzących filmów, bo no będzie parę ciekawych filmów, tak? No i oczywiście teraz wracają już tutaj newsy na kanał, ze względu na to, że też ja wracam z wakacji, co już w sumie też mówiłem, ale do tak czy siak myślę, że naprawdę spoko. No i co? Trzymajcie się, do zobaczenia, yo!